I'm gonna fight 'em all. A seven nation army couldn't hold me back.
Siemaneczko. Tutaj prace dalej trwają. Tu mam poskładane już wszystko. Wahacz odmalowany. Kółeczko fajnie błyszczy teraz. Teraz biorę się za następną robotę. Trochę trzeba ogarnąć poprzedni widelec. Muszę ściągnąć koło. To jest pordzewiałe tak samo, troszeczkę je podpoleruję. Opona jest do zmiany, ale jeszcze jej nie mam nowej. Także to tylko spoleruję. Przy okazji będę miał koło zdjęte, to muszę wyczyścić tarczę. Cała tłusta, bardzo słabo hamuje. Muszę rozebrać ten zacisk. Zobaczyć, czy mocno zaolejone są klocki. Ewentualnie ja je wyczyszczę. Odtłuszczę tarczę. Zobaczę, co tu będzie jemu brakować, żeby lepiej hamowało. Tutaj lagi też do wyczyszczenia, zobaczę, czy trzeba będzie, może na pewno trzeba wymienić uszczelniacz. Cały mokry. Muszę zamówić, bo nie mam. I ogarnąć trochę to wszystko z brudu. Także zdejmujemy kółko. Koło zdjęte. Klocki tak wyglądają. Całe zalane olejem. Ale ja je wyczyszczę, namoczę. Zacisk jeszcze jest w miarę suchy, a cieknie stąd. Stąd po ladze ciekło. Zalewało mi tutaj wszystko. I teraz muszę wszystko czyścić. Teraz to ja będę odkręcał jedną lagę. Będę robił pojedynczo, żeby później nie bawić się w ustawianie tego. Jak mam już ustawione równo, to niech tak zostanie. To sobie odkręcę. Tu muszę poluzować nakrętkę. Tu odkręcam. A jeszcze tu jest błotnik trzyma i zacisk. To jeszcze odkręcę zacisk, błotnik. Odkręcę tu. I odkręcę tu. Wysunę ją w dół. Spuszczę olej i rozbiorę całkowicie, żeby dostać się do uszczelniacza. Także kręcę.
I amortyzator mamy wyjęty. No i biorę się za rozbieranie amortyzatora.
Guma uszkodzona do wymiany. Jakiś olej trzeba wylać z tego. Teraz biorę się za mycie tego wszystkiego, bo to jest szlam, nie olej. Tutaj to masakra. Jeszcze tylko simmering wyciągnę. Musi pójść nowy. A ja to zaraz wszystko ładnie umyję. Wszystko mam już poczyszczone, przeszykowane. Zostało mi tylko kupić nowy simmering, nową osłonę. Ta jest dziurawa już.
O. Także to kupuję nowe, cały zestaw, na drugą też. Przyjdą, będę składał to dalej. Wszystko mam już elegancko pomyte. Wszystko czyste. Tu już mam nowy simering przyszykowany. Nie jest to w idealnym stanie, ale składam to tak jak jest i tyle. I będzie chodzić. Od razu założę nowe gumy. Będzie jak nówka. Nie wiem tylko czemu. Zastanawiałem się, po co ta śruba była tu. Od góry amortyzatora. Gdzie to nie powinno w ogóle tutaj być. Także to idzie do wyrzucenia, a ja się biorę za składanie tego do kupy. Na początek wbiję sobie nowy simering. Elegancko wyczyszczony. Nowy simering. No i elegancko wbite. Teraz skręcam to w całość.
No i mamy to poskładane. Teraz zostało wlać olej. Wlewam tutaj 250 ml i powinno być ok. Zaraz zobaczymy, czy nie będzie ciekło dołem. Od razu ląduje nowa osłona.
I jedna laga mam elegancko złożoną, wyczyszczoną. Fajnie teraz to wygląda. Teraz trzeba wziąć się za drugą, bo ta nie lepiej wygląda. Nie dość, że brudna, to i z niej cieknie. O, wszystko zalane. I cała laga też pocieknięte, zalane. Także ja to rozbieram. Nie będę tego nagrywał, po co nagrywać już dwa razy to samo. Rozbiorę, złożę i wtedy się włączę. Kółeczko poskładane, amortyzatory elegancko. Od razu wypolerowałem trochę felgę. Zawsze to inaczej wygląda. Wszystko z oleju wyczyszczone. Tarczę też przeczyściłem papierem, bo cała w oleju była, wyczyściłem, wymyłem. Teraz jakoś to wygląda. Jeszcze ten błotnik mi się tylko nie podoba. Poobdzierany cały. Ale to jego pomaluję też. Dałem nowe gumy, wszystko elegancko chodzi. Nowy olej. Od razu inaczej to się prezentuje. Tu jeszcze kierunki do wymycia. Lampa, gumy wszystkie do wyczyszczenia. Tu już mam zegar rozebrany, ale to czekam jeszcze na części. Będę robił inne podświetlenie. Także tak to wygląda. Co tu dalej jeszcze? Jeszcze kupa roboty mnie czeka. Ale to w kolejnych odcinkach. To nie jest robota na jeden dzień. Na razie to tyle w tym filmiku. Zachęcam do oglądania poprzednich. Także trzymajcie się. Cześć.